Tutaj na głazowisku Bachanów, widzicie głazowisko, tak jak i na głazowisku w Rudkach trwa taki wypas kulturowy chyba. No i chodzi głównie o to, żeby utrzymać tu w stanie bezdrzewnym, bo po pewnym czasie po prostu ten teren by pokryły siewki różnych drzew. A tu mamy czereśnię ptasią między innymi, ale jest kruszyna, są też olszyny, jak tutaj na dole. To głazowisko ma trzy poziomy. Poziom na poziomie rzeki, czyli Czarnej Hańczy. Poziom troszkę wyższego tarasu zalewowego. Najprawdopodobniej może tutaj przy dużych wodach, przy dużych poziomach woda dochodziła do tego miejsca. No i tam na górze mamy jeszcze taras nadzalewowy, też z głazami narzutowymi. Wszędzie tutaj ten bruk głazów narzutowych widać. Tych głazów jest bardzo dużo, pewnie pod naszymi nogami ich znacznie więcej. No, wszystkie procesy, które tu trwały, doprowadziły do wyerodowania ich i w tej chwili możemy się nimi cieszyć i patrzeć. A to jest efekt pracy lądolodu.